Zaniepokojenie fanów rośnie, gdy Andrzej Piaseczny odwołuje kolejne koncerty z powodu problemów zdrowotnych. Muzyk, który zdołał wystąpić na Sylwestrze z dwójką, teraz szczerze wyjawia szczegóły swojego stanu. Dowiedz się, jak choroba wpłynęła na jego plany i przyszłe występy. Od około dwóch tygodni media zaczęły donosić o problemach zdrowotnych, z którymi zmaga się Andrzej Piaseczny. Wokalista był zmuszony odwołać część swoich koncertów, choć później udało mu się jeszcze pojawić na Sylwestrze z dwójką. Teraz sam artysta postanowił podzielić się ze swoimi fanami szczegółami dotyczącymi swojej kondycji. Rzeczywistość wyszła na jaw. Fani Andrzeja Piasecznego od jakiegoś czasu mają powody do zmartwień, ponieważ coraz więcej mówi się o jego trudnej sytuacji zdrowotnej, która wpływa na jego formę i zdolność do występowania. Choć od lat nieustannie rozwija swoją karierę, wideo z jego ostatniego koncertu wzbudziło wśród odbiorców niemałe emocje. Obserwatorzy zwrócili uwagę na to, że Andrzej Piaseczny wydaje się być w gorszej formie, co przekłada się na jego możliwości wokalne. Muzyk postanowił wyjaśnić sytuację, informując, że źródłem problemów są niewielkie dolegliwości zdrowotne. Z pomocą zaprzyjaźnionych lekarzy mam nadzieję, że wkrótce poczuję się lepiej. Jeśli zatem zastanawiacie się, czy planowany koncert w Warszawie w Palladium się odbędzie, to zapewniam, że tak, poinformował Piaseczny za pośrednictwem swoich mediów społecznościowych. Jednak mimo zapewnień, że wszystkie koncerty w drugiej połowie grudnia dojdą do skutku, rzeczywistość okazała się inna. Andrzej Piaseczny ostatecznie zdecydował się odwołać niektóre ze swoich występów. Stan jego zdrowia uległ pogorszeniu, uniemożliwiając mu wystąpienie na scenie. Drodzy fani, niestety koncert w Toruniu planowany na dzisiaj oraz jutrzejszy występ w Łodzi muszą zostać odwołane z powodu choroby Andrzeja. Niestety okres grypowy dotknął również nas, przekazał zespół Andrzeja Piasecznego za pośrednictwem mediów społecznościowych artysty. Andrzej Piaseczny, znany muzyk, wydawał się być w coraz lepszej formie, o czym świadczył jego występ na Sylwestrze z dwójką. Wtedy zaśpiewał takie piosenki jak Jeszcze bliżej i i Śniadanie do łóżka. Wkrótce jednak sam muzyk postanowił wypowiedzieć się na temat swojego zdrowia. Zaraz po noworocznej imprezie zorganizowanej przez Telewizję Polską, Piaseczny wziął udział w krótkiej rozmowie noworocznej. Dziennikarze zapytali go, jakie życzenia chciałby otrzymać na nadchodzący rok. Jego odpowiedź ponownie zaniepokoiła wielbicieli. Piaseczny powiedział, że najważniejsze jest życzyć mu zdrowia, ponieważ to jest kluczowe, a resztę spraw można samemu dopracować. Zdradził, że sam zmaga się z pewnymi problemami zdrowotnymi, które na szczęście przydarzyły się pod koniec roku. Wyraził również nadzieję, że będzie mógł zagrać tyle koncertów, ile w poprzednim roku.
Wszystko wskazuje na to, że Andrzej Piaseczny, mimo że nie ujawnia szczegółów, boryka się z trudnościami zdrowotnymi. Mając na uwadze jego sytuację, warto życzyć mu szybkiego powrotu do pełni sił. Oby noworoczne życzenia, które na pewno otrzymał od licznych fanów, spełniły się w pełni, pozwalając mu cieszyć się zdrowiem w nadchodzącym czasie.
Kliknij suba po więcej ciekawych wiadomości.